Dzień dobry, Szanowni Państwo. Dzisiaj w dniu Święta Samorządu Terytorialnego jestem w Staszowie, w województwie świętokrzyskim. Z ogromną satysfakcją patrzę na dziejący się efekt mojej dobrej współpracy z rządem i dobrej współpracy mojej z panem burmistrzem i z samorządem lokalnym tutaj w mieście, dlatego że dokładnie w marcu dwa tysiące siedemnastego roku byłem tutaj w odwiedziny w ramach jednej z moich wizyt krajowych i wtedy właśnie pan burmistrz mówił mi, że ma taką ambicję, aby Staszów stał się tutaj kolejnym centrum rozwoju biznesu w województwie świętokrzyskim i dlatego aplikuje, ubiega się o to, aby, aby specjalna strefa ekonomiczna Starachowice została rozciągnięta także na obszar Staszowa. Ja wysłuchałem wtedy tej relacji pana burmistrza i zobowiązałem się pomóc. Zresztą powiedziałem to głośno też na spotkaniu z mieszkańcami, że zobowiązuję się ze wszystkich sił wesprzeć ten staszowski wniosek o to, aby ta strefa tutaj powstała. Widząc tą energię, która emanowała wtedy z pana burmistrza i jego współpracowników, wierzyłem w to, że rzeczywiście jak dostaną tą szansę, to te inwestycje tutaj ruszą i będą powstawały nowe miejsca pracy, miasto będzie się rozwijało gospodarczo, będzie szansa rozwojowa dla młodych ludzi. Teraz właśnie, proszę Państwa, jesteśmy. Jesteśmy w podstrefie starachowickiej, specjalnej strefy ekonomicznej w Staszowie, bo ona tutaj powstała. Powstała wkrótce po mojej wizycie, dlatego że em, odpowiednie decyzje zostały wydane już w lipcu dwa tysiące siedemnastego roku. Właśnie ta starachowicka strefa została rozszerzona o Staszów, o jeden, ponad jedenaście hektarów terenów w Staszowie. Pierwsza łopata pod pierwsze inwestycje została tutaj wbita w dwa tysiące dziewiętnastym roku, a dzisiaj obserwujemy w tym momencie pracę, która, które prowadzi, które prowadzi firma Sieje się. Pan prezes spółki jest tutaj ze mną obecny. Inwestycja Centrum Badawczo-Rozwojowe firmy w tym momencie na naszych oczach dosłownie powstaje tutaj w Staszowie. I proszę Państwa, chcę powiedzieć jedno. To jest właśnie moja wizja rozwoju Polski. To jest właśnie doskonałe współdziałanie samorządu w obrębie samorządu, doskonałe współdziałanie samorządu z władzami centralnymi, wzajemne wspieranie się i dobra, twórcza współpraca prezydenta Rzeczypospolitej z rządem. To wszystko oznacza pracę i to wszystko oznacza miejsca pracy. A więc, proszę Państwa, praca nie kłótnie, miejsca pracy nie awantura. Razem współdziałać, tworzyć efekt synergii po to, żeby rozwiązywać problemy naszych rodaków, po to, żeby stwarzać szanse mieszkańcom całego kraju, także w mniejszych ośrodkach miejskich, Takich właśnie jak, jak Staszów, żeby ta szansa wszędzie była, nie tylko w wielkich miastach, nie tylko tam, gdzie zawsze dużo się działo, czy gdzie już od wielu lat dużo się dzieje, tylko teraz po prostu, aby coraz więcej możliwości rozwojowych było także w mniejszych ośrodkach. Bardzo mnie cieszy, że tutaj na południowym wschodzie województwa świętokrzyskiego dzieją się w tej chwili nowe inwestycje, że ten teren się rozwija, ten teren, o którym bardzo często mieszkańcy mówili przedtem, że to jest taka Polska B, że tą Polską jest mniejsze zainteresowanie, że to w głównej mierze tereny rolnicze. Tak, to tereny rolnicze, tak, to jest zaplecze żywnościowe Rzeczypospolitej, tak, to tutaj tworzy się między innymi bezpieczeństwo żywnościowe Polski i Polaków, ale to także ambitne tereny inwestycyjne, gdzie samorządy z wizją chcą tworzyć, rozwijać swoje lokalne wspólnoty poprzez właśnie tworzenie nowych miejsc pracy. I, i wierzę w to, że ta praca tutaj wkrótce będzie. Już rozmawialiśmy, będzie na początek kilkanaście, potem kilkadziesiąt miejsc pracy tutaj w tym Centrum Badawczo-Rozwojowym, ale to cały czas powstające, jak widać też tutaj obok, nowe, nowe hale, nowe przedsięwzięcia gospodarcze, coraz większy rozwój i za to bardzo serdecznie dziękuję panu burmistrzowi, za to także dziękuję panu prezesowi za tą decyzję, żeby to właśnie tutaj były te inwestycje zlokalizowane. Mam właśnie nadzieję, że dla młodych ludzi to Centrum Badawczo-Rozwojowe, gdzie będą badania nad nowoczesnymi technologiami, będzie szansą do tego, aby po studiach poszukiwać pracy ambitnej, rozwijającej, takiej, której wielu ludzi do niedawna poszukiwało gdzieś na zachodzie Europy. Będzie ją można znajdować i znajduje się ją także i w naszym kraju. I to jest właśnie taka Polska, która chciałbym, żeby była i żebyśmy jej doświadczali w coraz większym stopniu. Polska nowoczesna, Polska rozwijająca się, Polska przede wszystkim oparta na twórczym działaniu. Polska, w której jest praca, Polska, w której są miejsca pracy tworzone w spokojnej atmosferze realizacji zadań, a nie kłótni, nie awantur, współdziałania pomiędzy władzami samorządowymi i centralnymi i w obrębie władz centralnych, a nie awanturnictwa politycznego, nie kłótni, nie przeszkadzania sobie nawzajem, tylko współdziałania mądrej, dobrej dla, dla Polski polityki, którą ja zobowiązywałem się realizować, zobowiązuję się realizować i proszę Państwa, wierzę w to, że taka właśnie Polska to jest Polska marzeń większości moich rodaków. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję i życzę obydwu panom i życzę wszystkim mieszkańcom Staszowa, aby ta inwestycja powstała jak najprędzej, a za nią następne, kolejne i kolejne dla pożytku miasta, dla pożytku województwa świętokrzyskiego i Rzeczypospolitej. Dziękuję.
Dziękuję, panie prezydencie, dziękuję państwu.